Witam Was, docent polskie minibrowary kropka p l. Poznajecie zapewne Darka Doroszkiewicza, rozmawialiśmy pod koniec roku. Mam nadzieję, że teraz Darka będzie trochę bardziej słychać, okoliczności są bardziej sprzyjające. Jesteśmy w miejscu, no właśnie, zapewne normalnie by się nikt nie domyślał, że to jest browar.
To, to jest bunkier.
Browar to jest bunkier pod browarem w Polsce Anno Domini dwa tysiące piętnaście. W życiu bym nie przypuszczał. E, głosowałem za tym, żeby polscy piwowarzy leżakowali piwa w beczkach, ale w końcu się doczekałem. Rok dwa tysiące piętnasty i browar Artezan ma właśnie taki składzik e, beczek drewnianych. Ile, Darku, tu jest beczek?
E, tu jest dwanaście beczek, czyli jakieś trzydzieści hektolitrów piwa.
Te beczki mają mniej więcej dwieście dwadzieścia litrów?
dwieście dwadzieścia pięć to są standardowe beczki e, na wino francuskie.
Czyli wszystkie są e, z tego samego rodzaju po francuskim winie.
Tak, to są e, beczki po kabernecie
Mhm.
francuskie z dębu amerykańskiego, czyli z tego twardszego, mniej porowatego, który przepuszcza mniej tlenu do piwa.
Okej, i one są zapełnione tym samym rodzajem piwa, czy...
Tak, tak, tak. Tak, bo to jest cała, to jest cała warka, została uważona e, no niecałe trzydzieści hektolitrów e, piwa specjalnie, żeby nie wlać tutaj do tych beczek, żeby ono sobie mogło dojrzewać, żeby było tego...
Hmm? Czy to jest specjalne piwo? Bo właśnie zapytałem Darka, jakie tutaj piwo jest. Darek powiedział, że właściwie ono nie ma nazwy, że to jest specjalne piwo, z tego co tutaj widzę siedemnaście i pół B L G.
Tak, tak.
Nie, nie alko, B L G, tak?
Nie, nie.
<laughs>
siedemnaście i pół B L G.
A jak, jaki mniej więcej, w jakim ono było stylu warzone?
E, American Sour. <laughs> Czyli po prostu kwaśne piwo. E, e, ono było zacierane e, w dosyć wysokiej temperaturze po to, żeby było, żeby odfermentowało na dosyć słodko.
Mhm.
E, no, odfermentowało do sześć i dwa, siedemnaście i pół to jest, to jest bardzo wysoko.
No właśnie, tam...
E, właśnie po to, żeby brety, które tu zostały dodane, żeby brety miały dużo jedzonka. A dużo, a dużo jedzonka dla bretów to jest dużo, dużo...
A, lak... Okej. Lactobacillus też jest tutaj?
Nie, nie ma laktu.
Czyli, czyli to jest bardziej wild ale de facto niż sour.
To znaczy, y, ja zakładam, że te beczki same w sobie nie były y, jałowe, więc tam jeszcze na pewno jakieś laktobacyllusy i inne typ, inne y, rzeczy są, także na pewno się zakwasi.
Mhm. Okej, ja rozumiem, że premiera tego piwa uzależniona jest po prostu od próbowania, patrzenia na bieżąco, jak ono smakuje. Yy, Czy my spróbowaliśmy na bieżąco, jak ono smakuje? Chyba nie.
Nie, nie spróbowaliśmy, ale zapewniam cię, miałeś okazję powąchać, że to na razie nie jest nic ciekawego.
<laughs> Jasne. Już mi się trochę miesza, słuchajcie, a, a miesza mi się dlatego, bo tutaj mamy niesamowite rzeczy. Zaczęliśmy od Fafika. Fafik, czyli styl grodziskie, lekko podrasowane, tak, dziesięć B L G, chmielone, w oryginale było Amerykanem, teraz jest nowozelandzkim.
Mm, już co? Nie pamiętam.
Ono chyba w oryginale też było nowozelandzkim. Ja jestem bardzo za tym podejściem, żeby tego grodzisza naszego polskiego lekko modyfikować. Nie mówię, żeby rezygnować z tych oczywiście oryginalnych podejść, ale żeby kreatywnie podchodzić i właśnie Fafik w nowym wydaniu, to piwo już właściwie nadaje się, prawda, do, do wypuszczenia w świat.
No jeszcze trochę gazu mu brakuje, ale...
Słuchajcie, jest wędzonka, delikatna siareczka jest oczywiście, yy, tutaj, tutaj cudów nie ma, natomiast w smaku jest tak piwo orzeźwiające, tak po prostu właśnie to refreshing, że, że aż poprosiłem Darka, mówię, nalej yy, kolejną partię, bo po prostu nie ma nic lepszego na takie oprowadzanie po browarze. No właśnie, Darku, yy, oprowadzasz, <clears throat> może sięgnijmy trochę do historii, bo dzisiaj zrobiłem sobie taki research historyczny. Waszą pierwszą beczką, w ogóle to była pierwsza beczka polskiego kraftu, którą sprowadziliście, to był koniec dwa tysiące dwunastego roku. Pamiętasz? Bordeaux? Beczka po Bordeaux?
Mm, tak, to była beczka po Bordeaux, kupiona w Polsce. E, tak po prostu, żeby, żeby spróbować czegoś nowego.
Mhm.
E, I e, tam wlaliśmy dubla, którego jeszcze wtedy produkowaliśmy.
Dokładnie tak, dubla. Mhm.
Wlaliśmy tam dubla, no i ono sobie chyba ze trzy miesiące. Tak, do marca. W marcu była premiera. Trzy miesiące e, zależakowało.
Słuchaj, czy chcesz powiedzieć, że ten dubel się pojawił? Że on był normalnie komercyjnie sprzedawany?
Tak, tak.
Ale tylko w tej knajpie rybnej?
O, wiesz co, nie pamiętam. Nie pamiętam, czy to było, e, czy to było piwo, które było sprzedawane tylko w Krakenie, czy wtedy jeszcze było produko- produ- sprzedawane wszędzie.
Kraken, Kraken. Ale na pewno nie był to taki hype, takie wydarzenie, że to było pierwsze piwo leżakowane w beczce w Polsce. Bo z tego co pamiętam, tym pierwszym piwem było Chateau.
To było pierwsze Chateau. To było pierwsze Chateau. To z pierwszej, z jednej beczki.
A, czyli Chateau było na dublu.
Tak, Chateau było na dublu.
Okej. No, ja się czegoś dowiem w rozmowie, proszę bardzo, z piwowarem. Czyli zalali, znaczy wsadzili dubla do beczki po Bordeaux i z tego było, wyszło pierwsze Chateau. Potem sytuacja, tak patrzę chronologicznie, była taka, że sprowadziliście cztery beczki po szkockiej whisky ze Szkocji.
Eee, wiesz co?
Początek dwa tysiące trzynastego roku, jakoś mniej więcej.
Były
Kurczę, nie, nie pamiętam jaka jest, jaka była chronologia. Czy, na, czy, czy najpierw przyszły beczki...
To powiedz, to powiedz to ze swojego punktu widzenia, jak to, jak to pamiętasz. Jaka była kolejna beczka?
Kolejne beczki to albo, albo to były te cztery beczki e, po szkockiej whisky kupione też tutaj w Polsce, albo to były trzy kolejne beczki po winie czerwonym.
Mhm.
I wykorzystaliśmy tą jedną beczkę po pierwszym Chateau. I wtedy zrobiliśmy specjalną warkę. No, Chateau dru, druga warka. Rozlaliśmy to do czterech beczek, czyli do tej pierwszej, be, pierwszej beczki, pierwszej polskiej beczki po pierwszym Chateau, plus tych trzech nowo dokupionych.
Mhm.
I chyba w tym samym czasie, albo troszkę później, e, zrobiliśmy Risa, który miał być...
Dokładnie. Czyli moment, czyli Chateau drugie, które pojawiło się na rynku, rozumiem, że warka już była większa i ono dojrzewało w tych beczkach, zarówno w tej pierwszej polskiej, jak i w tych beczkach whisky.
Nie, w tych e, w beczkach po winie, bo mieliśmy w sumie osiem beczek.
A, a, słuchajcie, to był dwa tysiące trzynasty rok i oni już mieli osiem beczek.
Cztery... Tak.
No. Dopiero teraz to systematyzujemy tą wiedzę.
I te beczki wszystkie stały niestety w jednym pomieszczeniu. Na regale, na, na dolnej półce stały beczki z Chateau, a na górnej półce beczki po whisky z Risem.
Tam w kanciapie, w Natolinie, tam, tam gdzie... Tak.
Tak, tak. I, i one sobie tam stały i wszystko było fajnie, ale niestety się okazało, że Ris przeszedł smakiem Chateau i trzeba było go wylać.
To była niesamowita sytuacja, ponieważ pamiętam, że e, otrzymałem od chłopaków z Artezana e, butelkowaną wersję tego Risa bodajże jesienią dwa tysiące trzynastego roku. I piwo rokowało świetnie, było lepsze niż Dziadek Mróz, ten alkohol był tam bardzo dobrze ułożony. I była ta informacja, że za kilka miesięcy będzie jego wersja beczkowa. A oni potem mówią, wylali, wylaliśmy to. W ogóle do niczego się nie dawało. Cała beczka po prostu poszła w kanał.
No ja nie jestem zwolennikiem kwaśnych risów, także...
Czyli, to, czyli y, mogłeś być prekursorem, Artezan mógł być prekursorem Sour Risa. Odrzuciliście tą możliwość.
No tak.
<laughs>
Chociaż wie, wielu ludzi nam doradzało, żeby to sprzedać za, za ciężkie pieniądze, ale...
Oczywiście, no Sour Ris, ale no... Tak, tak, tak. Yy, Okej. Okay. Yy, czyli historię troszkę poznaliśmy, wiemy, że Artezan był prekursorem. Darku, czyli tak, tutaj mamy te dwanaście yy, po Cabernet, tak?
Tak.
I jeszcze na górze mamy dodatkowe beczki, też dwusetki?
Yy, nie, tam, tamte beczki to są beczki po yy, Jacku Danielsie. Yy, I one są mniejsze, mają sto dziewięć.
Ale też używane, czy też używane?
Tak, też używane po Jacku Danielsie. Cztery beczki. Yy, piwo, które E, było dostępne na warszawskim Festiwalu Piwa i Wrocławskim Festiwalu Dobrego Piwa, to tak, to jest to, to e,
To jest to. Bardzo wyraźna wanilia. Jeżeli dawałeś mi do spróbowania na Live Beer Blogging we Wrocławiu, ja byłem w ogóle zaskoczony, że to piwo leżakowało trzy tygodnie w beczce. To jest stout, tak? Czarny kanas,
tak.
wsadzony do beczki po Jacku Danielsie i no po prostu ten aromat waniliowy, którego on nabrał te, przez te trzy tygodnie, jest bardzo intensywny, jest wręcz zbyt intensywny dla mnie. Tutaj troszkę przekłamanie następuje, jeżeli chodzi o degustację, ponieważ to piwo występuje w temperaturze pokojowej. Kompletnie nie można go ocenić, ale jest bardzo zbliżone, wydaje mi się, do tego, co, czym częstowałeś we Wrocławiu.
No nawet trochę wyższej, trochę wyższej niż pokojowej, bo to te beczki stoją zaraz obok zbiornika ciepłej wody <laughs> przy warzeniu, więc...
Czyli ta wanilia jest bardzo mocna. No, nie, no ale to nie, nie boisz się, że tam coś z tym piwem właśnie w sauera to pójdzie?
Słuchaj, no gdybym się bał, to bym nic nie robił.
Mm.
Tylko po prostu byśmy, byśmy klepali non-stop Pacyfika i...
<laughs>
<laughs> I też by było fajnie, ale to...
Wiesz, to taka fałszywa skromność. Uświadomiłeś sobie, że jesteście prekursorami jednak tego barrel agingu w Polsce i dobrze, że idziecie za ciosem. No.
Znaczy chcemy po prostu robić ciekawe rzeczy, no i, i to tyle, no. A że raz wyjdzie, raz nie wyjdzie, no to trudno, no.
Słuchajcie, a to jest w ogóle gwóźdź i hicior programu. dwudziestosiedmiobalingowy R I S, czyli samiec alfa, wersja Anno Domini dwa tysiące piętnaście. Czy ja dobrze zrozumiałem, że cała warka tego piwa pójdzie do beczek?
E, tak, e, cała warka to jest niecałe dwadzieścia hektolitrów ze względów e, tak, z takich względów, że to jest piwo mocne i, i bardzo trudno się to takie, takie piwo uzyskać.
dwadzieścia siedem baniek to jeszcze, jeżeli, znaczy mógł być jakiś rekord w tym typie w Polsce, ale właśnie z ekstraktami słodowy, słodowymi albo z dodatkiem cukru. Wy to zrobiliście tylko i wyłącznie na słodzie, tak?
Tak, my to zrobiliśmy tylko na słodzie. Tutaj poszło e, tysiąc trzysta kilogramów słodu, czyli to są jakieś, jakieś trzy, powiedzmy trzy warki Pacyfika.
No.
E, z tego można by wyprodukować, także no, e, e, bardzo trudno się to filtrowało. E,
Ile godzin filtracji?
e, całe warzenie od godziny ósmej do godziny dziewiętnastej.
Bywały dłuższe warzenia, na szczęście macie dobry sprzęt, kadź filtracyjna spełnia wymagania. Słuchajcie, E, zazwyczaj jak się pije brzeczkę, aczkolwiek można powiedzieć, że to nie jest brzeczka, bo piwo fermentuje podobno od godziny dziewiętnastej dnia wczorajszego, ale ja po raz pierwszy piję tak młode piwo na granicy właśnie brzeczki, które właściwie ma słodowość, ma taką słodką podbudowę, ale przede wszystkim jest chmielone. Słuchajcie, tutaj czuć właśnie ten chmielowy granulat. To piwo aż po prostu osadza się na gardle tym chmielowym granulatem. Według mnie jest normalnie do picia. E, uważam, że jeżeli mamy już takie, e, można by było powiedzieć, jakieś perwersje, perwersje picia piw kwaśnych e, z bretami, szacuję, że za kilka lat będzie się pić takie piwa po jednym, dwóch dniach fermentacji. Tylko naprawdę ludzie nie, nie wiedzą, jak to smakuje, bo nikt nie ma dostępu do takich piw z tak wczesnego stadium przygotowywania piwa. Więc jeżeli chodzi o, wiesz, o niedostępność, o chęć spróbowania, to taka rzecz jest po prostu nad wyraz yy, wyjątkowa. Dla mnie to piwo jest hitem dzisiejszego wyjazdu. Myślałem, że to... Znaczy Darek powiedział, to będzie słodkie. No nie, ono jest delikatnie słodkie i przede wszystkim chmielone.
No, tak naprawdę mocne piwa nie, nie fermentują jakoś tak potwornie długo, tylko niewie-, niewiele dłużej niż standardowe piwa, także no plan jest taki, żeby za dwa tygodnie to rozlać do beczek i zapomnieć o tym.
Znaczy problem w degustacji tego byłby taki, że to jest piwo de facto bezalkoholowe. Znaczy to nie jest piwo, tak? To jest napój bezalkoholowy.
No, nie myślę, że już parę procentów ma, bo drożdży było naprawdę dużo, także...
Trzeba by było wyliczyć, ile one w, w ciągu godziny mogą przerobić, prawda?
A, kto ma na to czas?
Cukru na alkohol. Także ja tutaj właśnie tak zarzekam się, że już taki trafiony lekko jestem tym risem, ale przecież drożdże od dziewiętnastej pracują, a mamy godzinę bodajże, Maryna, piętnasta? Która jest? piętnasta, prawie piętnasta. Okej. Coś jeszcze mamy do powiedzenia? Z tymi beczkami, kiedy, kiedy ludzie mogą się spodziewać degustacji tych wszystkich waszych rarytasów beczkowych?
Myślę, że za dwa, trzy tygodnie wypuścimy stara cysternę, czyli tą resztę, którą, którą mamy.
Mhm. No ale to już y, trochę ludzi to zna, Star Cysterna.
No, to, to były raptem tylko cztery kegi, które sprzedaliśmy na festiwalu.
A faktycznie, bo to było umawiane na godzinę, premiera, otwieranie beczki.
A zostało... Tak, tak. A zostało jeszcze osiemset litrów, także no, trochę tego jest.
Rzeczywiście. Mhm.
A potem no to zobaczymy. No. Wszystko zależy od efektów tutaj pracy drożdży i, i bakterii w tej piwnicy i, i leżakowania stouta w beczkach po bourbonie.
Tego piwa jestem cholernie ciekawy. E, powiedz mi jeszcze, przypomnij mi, kiedy ono zostało zalane?
Ono zostało zalane dwudziestego ósmego miesiąc, miesiąc temu, tak, tak.
Czyli no prawie miesiąc, trzy tygodnie temu. Okej, czyli też jakoś tak szybko pewnie się tego piwa nie napijemy. Jeszcze, jeszcze troszkę yy, poleży.
No myślę, że kilka miesięcy na pewno.
Słuchajcie, także stara cysterna za chwilę w waszych knajpach. Na pewno będziecie mieli, jak się postaracie, będziecie mieli szansę spróbować. No co, Artezan w butelkach jest, monoblok zwiedzaliśmy, działa, działa. Powoli, bo powoli, ale to mówisz nominalna wydajność trzy tysiące na godzinę, tak?
Tak, prawie.
Tyle co cały kraft w Polsce, jeżeli chodzi o ludzi, nie? W godzinę można obsłużyć.
No, można.
No nic, no okej. I tym średnio optymistycznym <laughs> akcentem kończymy picie artezana. Na razie, cześć.